Hejka moi kochani, witam się z wami serdecznie. Słuchajcie, piątek, piąteczek, piątunio i to będzie film, który pójdzie jeszcze dziś. Mm, nie mam gdzieś zwyczaju nagrywania filmów wcześniej, nie umiem jeszcze, cały czas nie umiem. Także uczę się, może mi to jakoś pójdzie, ale myślę, że tak trzy filmy w tygodniu możecie się spokojnie spodziewać. E, dzisiaj wrzucę wam, jak to wczoraj moje dzieci odśnieżały mm, podjazd, także zabawy było, przyszli mokrzy, e, mokrzy po pępek. Moment, bo ja dzisiaj mam e, dzień na wariata, wsypię sobie tylko makaron w kształcie ryżu, bo przyjeżdża dzisiaj moja Gosia i będę robić sałatkę, tą, którą macie na kanale. E, to jest ta szybka sałatka właśnie z makaronem w kształcie ryżu. Tam idą jajka i inne sprawy. I co jeszcze wam mogę powiedzieć? Tu stoi moje drugie śniadanie. Tak będzie wyglądało. Mój Filip się zakrada, żeby zrobić sobie bułkę. Tak, spoko. jedenasta oni wstają. Ale dobra, ferie się skończyły i mam nadzieję, że nikt nie zada dzieciom pytania, gdzie byliście na ferie? Jak było na feriach? Bo było... Cóż te dzieci mogły robić? Choć w sumie dzięki Bogu spadł teraz ten śnieg, więc mogli troszeczkę z, y, zażyć tej zimy. Dobra, żebym ja tutaj tego nie rozmemłała. E, e, co na obiad widzicie, to są y, kostki miruny. E, do tego jeszcze będą paluszki rybne. I polecimy z rybą, bo mówię, dzisiaj przyjeżdża moja Gosia i chciałabym usiąść na D, posiedzieć, poplotkować, odpocząć, bo jest piątek, jest ostatni praktycznie no, weekend już y, ferii. Y, za chwilę zacznie się cały ten cyrk z tym online, bo moje dzieci nie idą do szkoły, bo wiecie dobrze, że dzieci idą tylko jeden do trzech. E, I jestem też ciekawa, jak długo idą te dzieci. I też będą, współczuję mamom, które część dzieci będą wozić, część dzieci zostają w domu, a jeszcze nie daj Boże, jak one pracują, to już mają w ogóle totalny jakiś Meksyk. E, słuchajcie, nie, nie oszalałam. Pokażę wam w tym filmie, e, już wiecie po tytule, e, szpilki. Kupiłam sobie dwie pary szpilek i dwie pary innych butów na Royal Fashion. Słuchajcie, tam są obniżki. Ja często kupuję właśnie buty. W lecie kupuję zimowe, w zimie kupuję letnie. Tylko dlatego, że naprawdę to się opłaca. E, teraz niedługo, bo no nie w tym roku. W tym roku mam komunię chrześnika, za rok mam ko- y, wesele mojej chrześnicy i jeszcze drugie wesele, także takich butów potrzebowałam, takie buty chciałam. Filip ubiera się, żeby znowu iść odśnieżać. E, w tym filmiku też, w filmiku też wrzucę Wam To, czego brakowało nam właśnie w święta, czyli takiej bieli, takiej magii świąt, bo nagraliśmy wczoraj, mąż mówi, chodź, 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 zobacz, jak to pięknie wygląda. Mówi, czy nie mogło być tak na święta? Najwidoczniej nie mogło być. Także wrzucę Wam y, to, jak powinno, jaki nastrój powinien być w święta na zewnątrz i byłoby fenomenalnie. Także sobie troszeczkę pooglądacie, no i oglądniecie te buty. E, co jeszcze mogę Wam powiedzieć? To, że tak, mam już zimówki założone. Po ostatnim filmie mój mąż stwierdził, że nie, no bez przesady, jeszcze coś wyfikasz. E, zmienił mi te opony i teraz to już matka śmiga jak szalona. E, żaden problem wyjechać pod jedną czy drugą górkę, no bo mimo śniegu dobrze jest. E, nie jest źle i nie, nie narzekam na to, że jest śnieg, że jest zima. Choć wiem, że część kierowców narzeka. Chwilę chce wyjść na pole, ale jak wyjdzie, to mu z nogi zmarzną i potem znowu szczeka. E, I dobra, rozłączam się, podgonię troszeczkę i do Was się jeszcze odezwę. Słuchajcie, odpięłam Was na chwilę, żeby Wam pokazać, yy, tak, tu, o nie to, to to jest kram, który czeka mnie na, no za chwilę będę tutaj latać na miotle, w sensie na mopach. Brian mi tu odkurzy, tu już jest wszystko gotowe, żeby dziś to ogarnąć, żeby ten weekend mieć yy, wolny, ale to chciałam Wam pokazać, że z takich ogłoszeń parafialnych yy, w Biedronce jest właśnie teraz ten duży ręcznik papierowy za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, jak kupicie dwa. Matka kupiła cztery. Fiduś, cześć! To się tu po matce skrabie. I brew te kulki, zawieszki do W C też są w jakiejś promocji. Ja wzięłam dwa, no bo wiecie, że mam trzy kibelki. Także biegnijcie, bo papier naprawdę się opłaca, bo on w normalnej cenie jest osiem czterdzieści dziewięć. Jakoś tak. Przeszło osiem, a teraz jest cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, jak weźmiecie dwa. Także fru, bo jeszcze dziś zdążycie. Nie wiem, czy jutro też, ale w każdym razie dzisiaj widziałam, że wszyscy drą, a on u mnie to jest must have. Dobra, lecę i za chwilę przechodzę. Moi kochani, taki mały update, bo moja ściana już się zmieniła. Mąż przytaszczył mi taką dużą tablicę. Eee, no, tutaj zakupił mi mazaki. Tak, bo to są te słościerne. O, tak. Wiecie, piszemy Gąbka i się zmazuje. A do tego <laughs> gdzieś nie bardzo mu się podobała ta różowa lampka, więc mi ją przemalował. No i tutaj tak, śmiałyście się z mojego parapetu wstydu. Nie mówcie, że nie macie parapetu wstydu. Przecież zima jest długa i te kwiatki są takie biedaczki. Mało światła. Odżywiać też nie ma co, bo pobudzać. Więc no ja mam taki parapet. No i ta lampka też już ma nowy abażur. Także takie rzeczy dzieją się piernikiem. Tylko trzeba chcieć, prawda? Także no na razie nie będzie tapety, na razie będzie tablica i będziemy pisać różne różności. Dobra, z kuchni, bo już nie chcę się przenosić do góry, bo jak widzieliście, mam dzisiaj co robić. I dobrze, bo ja bardzo lubię, jak coś się dzieje, jak mam co robić, bo nie siedzę i nie zbijam bąków. E, Słuchajcie, mam tutaj, to są cztery pary butów. Za wszystkie razem zapłaciłam sto czterdzieści dziewięć osiemdziesiąt sześć. Widać? Także wow. Często bywa tak, że płacę sto dwadzieścia za jedne i to takie... Ale pokażę Wam, co przyszło. I zaczynamy od... Nie układałam ich, to jest taka szpilę. Patrzcie na to. Czy Wy to widzicie? Piękne, z zamszu. Choć tutaj mają skórkę, to dobrze, że się tak bardzo brudzić nie będą, choć wiadomo, że tutaj się przykurzy. No ale spoko. Ja je kupowałam z myślą albo o y, komunii chrześnika. No wiecie, tak na chwilę, nie? Żeby dobrze wyglądać do tej sukienki. Do tego zwiewna sukienka w moim ulubionym kolorze i będzie pięknie. Tak, a propos sukienki też sobie zamówiłam, przyjdą w przyszłym tygodniu, także kto jeszcze nie wbił suba, czyli subskrypcji, zaznaczcie sobie subskrypcję, to wtedy Was żaden filmik nie ominie. Zobaczcie na to. Słuchajcie, pięknie się to oplata wokół kostki. Bardzo ładnie, to nie jest takie wulgarne. Yy, bardzo ładnie wyglądają te buty na nodze. Ja już teraz nie będę mierzyć, bo już jestem w skarpetkach, w jeansach, musiałam się przebierać i w ogóle ogólnie yy, czeski film. Tak, jest wysoko. Ale słuchajcie, no nie chcecie wyglądać tak naprawdę elegancko, ładnie. Patrzcie tu. Słuchajcie cenę. Beżowe sandały na szpilce z cyrkoniami dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. No to hello. Na wesele, bo wesela też będą, mówię, yy, już za dwa lata, więc słuchajcie, buty to nie jest coś, coś trzeba karmić je. Niech one sobie tam siedzą w tej szafce i czekają na swoją chwilę. Piękne, nie wiem jak wy, ale ja jestem oczarowana, bardzo mi się podobała, podobały i je sobie wzięłam. To był rozmiar trzydzieści siedem, bo właśnie taki noszę. Tu odłożę.
E, teraz coś takiego zwykłego na tuptanko, czyli e, czarne sandały, ale już na słupku. Z taką jakby ala koronką, ale ładnie, jest to dobrze wykonane, dość mocno. Super, bo nie jest to zwykła gumka, tylko jednak macie zapinkę. Wiadomo, wygodne na takie yy, <clears throat> niedzielne popołudnia albo na jakieś zakupy. Cyk. Na co dzień, normalnie na co dzień taki bucik bardzo fajnie, bardzo wygodne, eleganckie. I nie wiem, czy mojej mamci nie zamówię co, czegoś podobnego, tylko żeby jeszcze troszeczkę niższy był ten obcas. Choć ten naprawdę, naprawdę jest przewygodny. Nie wiem, czy widać to. Jak to tam widać? Tu ogórki, tam coś tam, ale staram się zbliżyć, żebyście widzieli. Taki ażurkowy, koronkowe buciki. I ja za te buty dałam trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za darmo. Słuchajcie, za darmo. Polecam stronę Royal Fashion. Wejdźcie, zerknijcie, bo jest w czym wybierać, przebierać. No, pewnie, że są botki, że są kozaki, no ale ja chciałam takie, takich potrzebuję. I tutaj kolejne tak zwane cichobieżki, jak ja to mówię. Proszę. Balerinki z taką ozdobną kokardką. Klasyka, zwykłe, najzwyklejsze. Ale jakże potrzebne będą na wiosnę. Matka odpali sobie. I za te balerinki dałam dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Także na pewno więcej dacie na wiosnę. Warto już teraz zerknąć i coś sobie upolować. Tak, to jest zamsz. Delikatny, króciutki zamsz. I też wyglądają bardzo ładnie. Czy to do spódnicy, czy do y, tych spodni. Ekstra. I już ostatnie, także to będzie wszystko szybko, szybko. Ha, patrzcie to. Słuchajcie, no kiedyś przecież wrócą te yy, sylwestry, nie? Ale nie, słuchajcie, no pięknie to wygląda, ten obcas. Tu ma taką łezkę czarną, ogólnie jest złoty. Tak, dobrze widzicie, one się mienią, bo one są brokatowe, ale to nie jest taki wulgarny brokat. I znowu wysoko. Piękne, ja po prostu się zakochałam. Nie, to nie są wygodne buty. Nie, to nie są wygo-, to nie są yy, buty na całą noc. Ale na wesele, hello, klasyka, ale jednak robi robotę. I no to wiecie, na tę chwilę do kościoła i do tego obiadu po obiedzie, po obiedzie przebieracie się na coś y, innego, wygodniejszego i buty lądują, ale pierwsze wrażenie myślę, że zrobią trzydzieści siedem, ładnie, zgrabnie wygląda. Ubierałam, jest ok, rozmiarówka jak najbardziej dla mnie.
Także no one troszeczkę mogłyby być tu, tutaj, o tu, tu niższe, ale słuchajcie, ja teraz, to jest rano, yy, wiadomo, że po południu noga już jest zmęczona, trochę opuchnięta, więc to się jakoś tam ułoży, ale to też nie jest takie wulgarna dziura, że można pięć palców wsadzić. Także ja jestem bardzo zadowolona i cena właśnie, Anka, e, czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. No nie warto? Sami powiedzcie. Zapraszam, zachęcam. Yy, odwiedźcie Royal Fashion i coś sobie upolujcie. Póki co ja zabieram się za tą sałatę, bo za jakieś cztery godzinki będzie Gosia. Yy, skończę sobie obiad, a Wam dziękuję za dziś. Pozdrawiam Was serdecznie i łapka w górę, komu się podobało. No a kto jeszcze nie wbił subskrypcji, zachęcam, bo może i na tego tysiąca, może wcześniej, nadal nie wiem. Zrobię rozdanie, a myślę, że będą fajne rzeczy. A oprócz tego będą jeszcze właśnie hole z różnych miejsc, bo posiedziałam, zamówiłam rzeczy, które potrzebuję, przeglądałam garderobę, e, trochę poleciałam z czasem do przodu, co będzie, e, jakie imprezy mnie czekają, czego potrzebuję i zamówiłam. I myślę, że Wam pokażę, bo fajne rzeczy. Taką mam nadzieję. Mam nadzieję, że będzie to w rozmiarze pchełki. Do zobaczenia w kolejnym filmie.